W poprzednim filmie Ryszard opowiedział Wam o tym, w jaki sposób konstruować drugi komunikat, który wysyłacie do potencjalnych klientów, którego celem jest wzbudzenie jeszcze większego zainteresowania. Teraz jest moment, w którym najprawdopodobniej otrzymacie informację zwrotną w stylu: no dobrze, ale ile to kosztuje? Najgorszą rzeczą, którą można zrobić w tej sytuacji, jest odesłanie informacji z podaniem ceny katalogowej. Proponujemy Wam więc, abyście zastosowali technikę pozornego wyboru dla klienta. Oznacza to, że możecie zakomunikować, że klient ma do wyboru dwie możliwości. Po pierwsze, dokonać zakupu w cenie katalogowej lub zostać dystrybutorem i dzięki temu uzyskać 30% rabat. Oczywiście w Waszym przypadku korzyścią pierwszego wyboru jest to, że zarobicie więcej. Natomiast korzyścią drugiego wyboru klienta, czyli decyzji zostania dystrybutorem, jest to, że przywiązujecie tego klienta na dłużej do siebie, staje się on lojalnym odbiorcą suplementów i jego obroty wpływają pozytywnie na Wasz przychód. O tym, w jaki sposób mogą brzmieć komunikaty, gdy proponujecie kolagenową odnowę, program Witalni do setki, suplementy czy też inne produkty kosmetyczne, napiszemy Wam w załącznikach do tego filmu.